Cześć, z tej strony irontom trzynaście. Zapraszam do oglądania nowego odcinka Zagrajmy w Diablo trzy. I dzisiaj dla Was będę miał zakupki, poradnik związany z mnichem, z dwoma broniami i będę miał dzisiaj do wydania dość spory budżet, bo siedemset milionów golda, siedemset K K. Zrobiłem już standardowe zakupy, przerzuciłem je do siebie do skrzyneczki, z tego powodu, że to są dość e, drogie już zakupki i e, wolę sobie na bieżąco sprawdzać wszystkie statystyki, ile jest witalności, ile jest D P S-u. Po prostu tak łatwiej się robi zakupy. Zaraz Wam wszystko po kolei pokażę. Ubierzemy naszego mnicha, ale najpierw przejdźmy do cen. Zobaczmy, co za ile kupiłem. E, zdecydowałem się tym razem na cały zestaw, e, Iny, cztery części. E, I pierwszym itemkiem, który kupiłem, był Blask Iny, naprawdę z super statystykami. E, potem to omówię, jak już będę ubierał naszego mnicha, i zapłaciłem za niego sześćdziesiąt pięć milionów. Następnym itemkiem były spodnie, powściągliwość Iny, zapłaciłem za nie trzydzieści pięć praktycznie milionów. E, potem kupiłem klatę bezmiar Iny za dwadzieścia milionów i pas przychylność Iny za dwadzieścia trzy miliony. Ok, dobra. Teraz następny przedmiot, który kupiłem, było to odbicie Natalii, pierścień. Kupiłem go za czterdzieści milionów. E, następnie kupiłem karwasze, e, rzadkie karwasze za trzydzieści osiem milionów. Dobrze. E, potem kupiłem rękawice za czternaście milionów, e, plugawą osłonę, nasze naramienniki za dwadzieścia osiem i pół miliona. E, następnie kupiłem tego typu amulecik z naprawdę bardzo dobrymi statystykami za dziewięćdziesiąt milionów, e, i dwie bronie z kradzieżą życia i dodatkowo z obrażeniami od trafień krytycznych zwiększonymi o ponad sześćdziesiąt procent. Za pierwszą broń zapłaciłem sto dwadzieścia pięć milionów, za drugą broń zapłaciłem sto milionów. E, następną rzeczą, którą kupiłem, był ten, e, bardzo ładny pierścień, w którym mamy szansę na trafienie, szybkość, witalność i dużo zręczności. Socket za pięćdziesiąt milionów. E, potem kupiłem budki za dziesięć milionów.
I tutaj kupiłem tego typu pierścień jedność z takimi statystykami, jak widzicie. I drugi raz już mi się zdarzył, zdarzyła tego typu sytuacja, że dokonałem zakupu, pobrało mi pieniądze, a nie przerzuciło mi jeszcze do zakończonych transakcji. Chciałem także wypróbować w filmie ten pierścień, ale chyba się nie da. Trzeba trochę poczekać. Ostatnio musiałem czekać pół dnia, żeby mi przerzuciło do zakończonych transakcji. Nie wiem, z czego się to bierze. Tak już jest po prostu. Ok, dobra. No i kupiłem tego typu dwa klejnoty. Idealny gwieździsty szmaragd. Do tego siedem nieskazitelnych gwieździstych szmaragdów i jeszcze jeden idealny gwieździsty ametyst. E, idealne gwieździste szmaragdy, dwie sztuki mnie kosztowało osiemnaście prawie i pół miliona. E, siedem nieskazitelnych gwieździstych szmaragdów kosztowało mnie dwadzieścia jeden milionów. No i idealny gwieździsty ametyst sześć przecinek trzy miliona. Ogólnie na wszystkie te tutaj zakupki, które widzicie, wydałem sześćset dziewięćdziesiąt trzy miliony golda. Więc y, zmieściłem się w budżecie i zostało mi siedem milionów golda. Ok, dobra. To idziemy ubrać naszego mnicha.
Bardzo się cieszę, że mogę z tobą wędrować.
Pewnie, ja też się cieszę. No i świetnie. I lecimy. Ubieramy wszystko po kolei. I zaraz zobaczycie, jaki wyszedł D P S, jakie wyszły resy. Bardzo ładne. Dobra. Wkładamy po kolei wszystko. Trochę jest tych kamyczków. Kamyki też oczywiście się mieściły w budżecie. No i dobra. Więc mamy naszego mnicha. Wyjściowy D P S bez żadnych buffów sto sześćdziesiąt cztery, prawie sto sześćdziesiąt pięć tysięcy. Życia mamy tyle, ile powinno być, bo ponad czterdzieści tysięcy, więc jest wystarczająco. I teraz przejdźmy do reszty statystyk. Chociaż może najpierw przelećmy sobie jeszcze raz cały gear. Omówmy go. Ok, dobra. Więc tym razem, tak jak mówiłem, zdecydowałem się na pełen set iny ze względu na wszystkie bonusy z tym związane. I pierwszą rzeczą, którą kupiłem, był właśnie blask iny. Bardzo, bardzo ładny, udało mi się kupić z dużą ilością zręczności, bo sto sześćdziesiąt ponad, ponad pięćdziesiąt witalności, siedemdziesiąt pięć do odporności na wszystkie żywioły, no i dodatkowy bonus zwiększa regenerację siły duchowej o jeden, praktycznie siedem na sekundę. No i oczywiście szansa na trafienie krytyczne zwiększone o sześć Więc bardzo, bardzo dużo. Duży D P S daje, ma resy bardzo fajne, bo ma siedemdziesiąt pięć do odporności na wszystkie żywioły, plus dodatkowo ma regenerację siły duchowej, co jest też bardzo ważne dla mnicha. Gdybym tutaj dał mempo, niestety nie mielibyśmy szansy na trafienie krytyczne i nie mielibyśmy regeneracji siły duchowej. Wiadomo, byśmy mieli dodatkowy atak speed, ale tym razem zdecydowałem się na pełen set.
Czekałam na to tysiąc pięćset lat. Mam ponownie zagrać ser?
Ok, dobra. Następną, następnym itemkiem, który kupiłem, był bezmiar Iny. I tu mamy ponad sto osiemdziesiąt zręczności, osiemdziesiąt pięć do witalności, dziesięć procent punktów życia dodatkowo, no i zasięg podnoszenia siedmiometrowy. Bardzo, bardzo ładny też, bardzo ładna klata. Ok, następnym itemkiem, który kupiłem, był, była przychylność Iny. I tutaj mamy naprawdę bardzo dużo zręczności, po sto osiemdziesiąt trzy dodaje osiem procent do świętych obrażeń, pancerz ponad dwieście pięćdziesiąt, dodatkowo jeden punkt szansy na trafienie krytyczne, no i trochę siły, która też nam podnosi pancerz. I następną częścią naszego setu były te spodenki, w których było ponad sto czterdzieści zręczności, prawie pięćdziesiąt witalności, szybkość ataku zwiększona o dziewięć procent, no i szybkość poruszania się dwanaście procent, no i dodatkowo szansa na trafienie krytyczne zwiększona o jeden procent. Dobra. I teraz tak jak widzicie, przy dwóch częściach setu sto trzydzieści do zręczności, przy trzeciej części to jest szczerze mówiąc mało ważne, no ale też zawsze coś zwiększy regenerację siły duchowej o zero przecinek trzydzieści trzy na sekundę. No i najważniejsze przy secie Iny z czterema częściami to, że zmniejsza koszt umiejętności powalający podmuch o siedemdziesiąt punktów. Więc tak naprawdę powalający podmuch nic nas prawie nie kosztuje, bo tylko pięć punktów. No i dodatkowo daje dziesięć e, punktów życia za wydany punkt siły duchowej. To jest taki dodatkowy mały bonusik. Dobra. Teraz tak, amulecik mm, ogólnie ma dużo zręczności, bo ponad sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt jeden do witalności, obrażenia trafień krytycznych zwiększone prawie osiemdziesiąt i szansa na trafienie krytyczne zwiększona o osiem i pół. No i dodatkowo, tak jak widzicie, mamy tutaj czterdzieści pięć do odporności na błyskawice. Ogólnie starałem się w czterech itemkach, to znaczy w amulecie, karwaszach, rękawicach i na ramiennikach, dodatkowo, żeby był bonus związany z odpornościami na błyskawice. Potem e, pokażę Wam, e, z czym to było związane.
I w tym momencie bonus odporność na błyskawice wynosi nam sześćset dwadzieścia pięć. Potem jak włączę pasyw jedność, to wszystkie moje odporności będą na, tym, na tej samej wysokości i będą miały sześćset dwadzieścia pięć. Ok, dobra. To lecimy dalej. Tutaj mamy tego typu plugawą osłonę z dużą ilością zręczności, ponad dwieście sześćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt do witalności, ponad siedemdziesiąt cztery do odporności na wszystkie żywioły i tak jak mówiłem przed chwilą, czterdzieści sześć do odporności na błyskawice. No i wiadomo, pancerz i regeneracja życia na sekundę. Następnie znalazłem takie bardzo ładne e, rękawice, praktycznie maksymalna prawie ilość szansy na trafienie krytyczne po dziewięć i pół na dziesięć. E, obrażenia od trafień krytycznych zwiększono o trzydzieści, e, siedemdziesiąt trzy do odporności na wszystkie żywioły, no i tak widzicie znowu czterdzieści cztery do odporności na błyskawice, sto pięćdziesiąt dwa do zręczności i siedemdziesiąt do witalności. Następnym itemkiem będzie, będą karwasze, sto trzydzieści pięć do, do zręczności, prawie siedemdziesiąt witalności, sześćdziesiąt osiem do odporności na wszystkie żywioły i znowu pięćdziesiąt sześć do odporności na błyskawice. No i szansa na trafienie krytyczne zwiększone o sześć procent i mały bonus, kule zdrowia i mikstury przywracają pięć tysięcy siedemset punktów życia prawie. Dobra. To co zostały nam jeszcze pierścienie. Tutaj znalazłem naprawdę ładne odbicie Natalii z dużą ilością zręczności, po prawie sto piętnaście, ponad trzydzieści do witalności, szybkość ataku zwiększona o dziewięć procent i obrażenia od trafień krytycznych zwiększone o dwadzieścia trzy procent. No i dodatkowo mamy socket, który podnosi nam zręczność, bo razem mamy w samym tym pierścieniu mamy sto sześćdziesiąt prawie pięć do zręczności, więc bardzo, bardzo ładny bonus. No i mhm.
Pewnego razu pomyliły mi się zaklęcia i siostra Lisa przymilała się do mnie przez dwa tygodnie.
Jasne, koleżanko.
To było upokarzające.
Niesamowite. Ok, no i wiadomo, w, w zestawie odbicie Natalii plus krwawe ślady Natalii mamy bonus do szansy na trafienie krytyczne zwiększony o siedem procent. No i dobra, jak tu już jesteśmy, to zobaczmy nasze Butki, więc w butkach mamy praktycznie dwieście do zręczności. W momencie, kiedy jest jeszcze dodatkowo odporność na przykład na błyskawice, to maksymalnie można mieć w butach dwieście, więc te kupiłem bardzo, bardzo ładne. Więc tutaj mamy, tak jak mówiłem, prawie dwieście do zręczności, prawie maksymalną ilość odporności na wszystkie żywioły, bo siedemdziesiąt dziewięć, no i prawie pięćdziesiąt do odporności na błyskawice. No i wiadomo, pancerz i szybkość poruszania się zwiększoną o dwanaście procent. No i dobra, został nam pierścień, bardzo ładny pierścień. Szansa na trafienie krytyczne zwiększona o pięć procent, szybkość ataku zwiększona o dziewięć procent, sto dwadzieścia jeden do zręczności plus gniazdo, w które włożyłem kamień, który daje nam dodatkowo pięćdziesiąt, więc razem mamy sto siedemdziesiąt, no i prawie siedemdziesiąt do witalności, więc bardzo, bardzo ładny pierścień e, udało mi się kupić. No i teraz wiadomo, dwie najważniejsze rzeczy. E, dwa miecze e, z dużą szybkością ataku, bo jeden przecinek cztery. I teraz tak, e, zależało mi na bonusie związanym z kradzieżą życia, więc tutaj przy tym mamy dwa przecinek pięć zadawanych obrażeń wraca jako punkty życia. E, dodatkowo obrażenie od trafień krytycznych zwiększone o sześćdziesiąt trzy, to praktycznie jest na maksa, ile e, może być w momencie, kiedy jest kradzież życia. No i dodatkowo mamy socket, w który mamy włożony kamień, który daje nam obrażenia od trafień krytycznych zwiększone o dziewięćdziesiąt procent. No i druga broń bardzo podobna, e, praktycznie prawie identyczna, troszeczkę z mniejszym D P S-em. E, I tutaj mamy obrażenia od trafień krytycznych zwiększone o sześćdziesiąt trzy procent, kradzież życia, e, mamy dwa i pół procent, no i wiadomo, socket z kamieniem. Dobra, to chyba już by były wszystkie przedmioty. Teraz sobie omówimy, e, tutaj szczegółowe statystyki. Więc mamy, mm, obrażenia zwiększone przez zręczność dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt siedem, szansa na trafienie krytyczne czterdzieści dziewięć, obrażenia od trafień krytycznych czterysta osiemdziesiąt osiem. No i tak jak widzicie, e, całkiem dobre, e, całkiem dobra ilość ataków na sekundę, bo dwa przecinek zero trzy. Wiadomo, gdybyśmy mieli, e, inny pas, który by nam dodawał szybkość, e, e, ataku, e, Karwasze i Mempo, to wiadomo, e, szybkość ataku by była większa, by była dwa przecinek cztery, dwa przecinek pięć, nawet może dwa przecinek sześć. No ale w tym momencie zdecydowałem się na cały zestaw inny. Ok, dobra. Co mamy dalej? Ok, resy, tak jak widzicie, są na wysokości trzysta osiemdziesiąt pięć, ale w momencie, kiedy zastosujemy dodatkowy pasyw, będziemy mieli sześćset dwadzieścia pięć do wszystkich obrażeń, więc bardzo, bardzo ładnie.
Ok, co jeszcze mamy? Hmm, ograniczenie kontroli postaci trzynaście procent, e, redukcja obrażeń w walce prawie dziesięć procent. I teraz tak, życie, tak jak mówiłem, prawie czterdzieści jeden, e, premia do życia dwadzieścia siedem, punkty życia na sekundę ponad czterysta, kradzież życia pięć, e, premia do leczenia za kulę zdrowia, e, pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt trzy, zasięg podnoszenia siedem procent, no i reszta, e, statystyk oprócz szybkości poruszania się, która jest dwadzieścia cztery, zależy już od tego, na jakim jesteśmy M P oraz od paragonu, jaki ma dana postać. Ok. Punkty siły duchowej regenerują się nam, e, trzy procent, ale tak naprawdę przez to, że mamy taki, a nie inny build. Ok, dobra. E, to jest mój build na M P pięć. Zaraz Wam go szybciutko omówię, z tego powodu, że to jest poradnik. Więc standardowo grzmiące pięści plus dodatkowo rozgromienie, e, mantra pewności plus onieśmielenie.
Prorok nie wspominał, że przy tobie będzie tak nudno.
Niesamowite. E, ogólnie daje to nam dwadzieścia cztery procent do D P S-u. W momencie, kiedy włącz-, włączamy mantrę, mamy przez krótki okres czasu czterdzieści osiem do D P S-u. Ale biorąc pod uwagę, że raczej nie, nie mamy problemu z mm, regeneracją siły duchowej, to praktycznie non-stop możemy używać, e, tej, e, umiejętności. Następnie mamy powalający podmuch z runem cyklon. E, standardowo najlepiej się to zgadza tchnienie niebios z runem palący gniew, który daje nam bonus do D P S-u, no i lśniący blask, e, i run światło wiary, e, z, osłupia naszych przeciwników, plus dodatkowo daje nam bardzo duży bonus do D P S-u na trzy sekundy. No i pasywy, które użyłem, to, e, dźwięczna inkarnacja, e, przedłuża nam czas trwania naszej mantry, plus dodatkowo daje dwa punkty siły duchowej na sekundę. Tutaj niezrównoważona dusza, e, zwiększa maksymalną w-, e, ilość punktów siły duchowej, e, o sto, więc razem mamy dwieście pięćdziesiąt, nie sto pięćdziesiąt i dodatkowo dodaje nam na sekundę jeden punkt, e, życia. Ok, i tutaj mamy bonus, e, skierowany na D P S. E, każda umiejętność, e, generująca siłę duchową zwiększa zadawane obrażenia o osiem procent przez trzy sekundy. Ok, dobra. To by były wszystkie umiejętności. Teraz zobaczmy, jaki wyszedł D P S. Na czysto sto sześćdziesiąt cztery, a po użyciu, e, tchnienia niebios mamy prawie sto dziewięćdziesiąt tysięcy. E, pancerz prawie cztery tysiące, I reszta wygląda w ten sposób. W momencie, kiedy włączymy punkt, kiedy włączymy mantrę, mamy pięć punktów regeneracji siły duchowej na sekundę. Ok, dobra. Za chwilę wypróbujemy naszego mnicha na M P pięć, potem na M P osiem i na M P dziesięć. Do zobaczenia.